Siema widzowie, to jest kolejny odcinek Daily. Jak to widzicie, to jest 18, przed chwilą kręciłem 17, więc tam przerwy sobie nie zrobiłem, bo chciałem to zakończyć. I tak, kończymy tutaj rozwalać naszą farmę starą. O, no to pewnie zabudujemy i pewnie za kilka lat może się do czegoś przyda, do jakiejś sekretnej bazy. Bo i tak to jest jedno z najmniej korzystanych miejsc na naszym świecie. Więc farma już niestety tutaj odpada. Czyli jakbym zaczyna ten ranking, ja miałem zrobić ten ranking, to pewnie pierwsze miejsce będzie miała farma ogólnomiastowa. W kopalniach teraz w odcinkach daily nie byłem. Ale to chodzę, biom zimowy na pewno będzie. Gdzieś na samym dole. Albo dom Stefana będzie może w topce, może nie. Nie, to jeszcze trzeba rozwalić. Ale zmiany. Żeby sobie nie mylić, że te drzwi tu są. Tak? Jeśli będzie nowa osoba, będzie miała tutaj taki, ale to dziwnie wygląda. Może my tą szybę zostawimy na razie. Tutaj powoli zmienimy, a najwyżej jak będzie coś nowego, wtedy to się zrobi. Jakiś stragan. No tylko jest stragan, nie będzie przeszkadzał, że po prostu będzie tu sobie szyba, ale fajne zdjęcie, idealnie. Za 2-3 odcinki ogarniamy nowego villagera. Bo pewnie za odcinek pójdziemy właśnie, żeby zdobyć name tag. Za 2 odcinki zbudujemy chatę, a za trzecim odcinkiem przywieziemy nowego villagera z tamtej wioski, bo też tam jest. A to dużo z drewna było budowane wtedy, w tych czasach. Wtedy nie było takich bloczków używanych jeszcze. Bo ja dawniej grałem Minecrafta, miałem przerwę, znowu teraz grałem i do tego kręcę z Minecrafta. Jedzenie tam się było wybiegał, dobra, mamy jeszcze tutaj 28 mięsa, drewno mamy, to wsadzimy, bo nie potrzebujemy, tak samo jak deski. Mamy milion desek. Jeszcze więcej przestawimy. O. Trzeba to dać jeszcze. O. Wszystko tu ładnie posegregowane. Więc nawet git to wygląda. Segregacja powoli nawet git idzie. Tego nie będę robił, poza odcinkiem też to będę sobie robił. Te półpłytki też trzeba rozwalić. No i to zaczyna tracić ten swój sens. Już tutaj będzie pusto, więc nawet trochę kratek będziecie mieć miejsca. Albo tutaj to rozwalimy. Dobra, zobaczymy jeszcze. Kręcę. Lecimy dalej.
To też trzeba rozwalić. Oj, siekiera pada. A, to odstawmy nawet. Tutaj trzeba ściąć, to sobie zostawimy na jakiś odcinek zbudowania tajnej bazy. Ja po prostu poza odcinkiem sobie po prostu trochę rozwalę, ładnie upiększę, zbuduję może tajną bazę. No i tak to wszystko. Więc nawet to wspomnienia warto zbudowania. Ale dobra. Co było w ostatnim dniu? Nie wiem sobie teraz przypominać. Ach. Ja jestem po prostu rozwalony sobie, żeby to trochę lepiej wyglądało. No też po prostu wszystko mi... Może spać tylko w nocy. Jeszcze nie ma nocy, dobra, no to robimy to w nocy. Tam się oświetli i tak jestem bardzo dobrze oświetlony. Co są te bloczki? To są chyba tego robione bloki. I tych bloków będziemy mieć 16. Nie ma to tego więcej. Ja miałem tego strasznie dużo. To jest co? Andezyt. Andezytu. Dobra, tak starczy. Tylko zmiana całej ściany. 60 starczy. Już to robimy. Koksa pewnie będzie. Dobra, to się przespać. Pewno noc, ale się opłaca przespać, żeby nas wtedy te moby latające nie atakowały. No. No zanim tam jeszcze pójdziemy, no to zrobimy sobie jedną rzecz. Odnowimy sobie siekierę. Łopatę tylko potrzebujemy. Lapis ten 15 hopa. I już to robimy. Dobra, to lapis. Aha. Czy ja naprawdę muszę takie błędy popełniać? Czy takie błędy popełniać? Weźmy 5 żelaza. Zróbmy sobie, że na każdy odcinek będziemy mieli limit 5 żelaza, żeby nie marnować za dużo. Będziemy mieli te dwie. Tu 7. Siekierka ze ostrością. Ech, no to bye bye. Paka czacza. Tyle mogę powiedzieć. Siekierce.
A teraz... Co jak? Dobra, odłóżmy na razie sobie te drzwi, tylko nie ma gdzie, więc tu odłóżmy. Drewno mamy strasznie dużo miejsca, więc tu sobie odłóżmy. Teraz te płotki sobie tu odłóżmy. Te płotki tu. O, tak. Odłożone. Teraz chciałbym sobie dirta wziąć, żeby tam trochę wyrównać. Że jej wreszcie ten dirt się zmarnuje. Ja nie mówię, że ja dirta nie lubię, tylko dużych ilości tego nie potrzebuję. Jak sobie wyobraź sobie jakiś nubka na przykład z jakiejś tam, nie tam, na przykład z Wojanowic. Ja nie mówię, że ja dirta nie lubię. Tylko po prostu nie potrzebuję. No to tutaj mamy już to zrobione. No i na razie tyle zrobimy, żeby tego nie było widać, gorzej jak to Yuri ogląda. Żeby nie odkrył naszej tajnej bazy. No to mamy problem. Yuri, jeśli to widzisz, wcale nie zbuduję tajnej bazy. Ach, kilofem to się rozwala. No i teraz, tutaj ja bym to na razie ściął. Czy coś ściął? Rozwalił i ściął. Tutaj wystarczy tyle zrobić. Te szyby też rozwalimy, bo nie mam niestety jedwabnego dotyku, żeby zebrać je całe. Siekiery jakbym już bardzo nie chcę na razie używać. Jak zbierzemy 11 poziom, żeby ją fajnie ulepszyć. To robi trader. Zobaczmy, co daje. Co oferuje, a w tym odcinku, bo jeszcze nie patrzyłem na komentarze ostatnio, no to wiemy co. O! No to chyba wiemy, że teraz będziemy budować dla jakiego świętego drzewa zagrodę. Sadzonka białego dębu, no to wiemy, co będziemy budować jakąś świątynię. Znaczy nie świątynię, tylko zagrodę dla świętego drzewa takiego, więc to też będzie fajne. Bo pewnie będzie miał dużo różnych drzew, ale tych drzew nie będzie można ścinać. No i kto je zetnie, będzie miał, zetnie, to będzie miał przepalone. Chyba że odejdą stąd. To wtedy kara będzie troszkę mniejsza. Możemy się podzielić siekierką. No musimy tutaj ściąć jeszcze. Się tepa, villager robi nary.
To ogarnie całe daily. Zrobimy tak, że to pod każdym odcinkiem z daily skomentuję. No, dostanie jakaś nagroda, na przykład coś tam. Jeśli macie Robloxa, to dam na w Robloxie. Jeśli macie Minecrafta, Bedrocka, to może was dodam na jakiś czas na serwer. Albo nie, na serwer nie, bo będziecie miasto, to nie. Dla was dodam, żebyście mieli. I po prostu dostaniecie jakąś fajną nagrodę. Dobra. O, dam na ten dach sobie nie, licznik się robi. Licznik się robi. I tą szybę czym innym. Nie będzie łopaty. Wiem, słabo to robię. A co poradzę? No i to w sumie tyle będzie. Króciutki odcinek. Myślałem, że to 20 minut zajmie, jak w tamtym odcinku zaczęliśmy. Mamy jeszcze tylko stack kilo. I teraz to. I wreszcie nie będzie tak dużo tego brzozowego drewna. Dziękuję za Tak lepsze to niż było, bo musiałbym nie wykonać. Jak to wygląda teraz? Dobra, no to siekierka. No i pożegnaliśmy się ze starą siekierą. Czas na nową. Więc tutaj mamy nasze schodki. To się zbagowało. O, schodki. Te półpłytki i idziemy zbudować siekierę. To ściąć, naprawić i to będzie koniec odcinka. Więc to będzie szybki odcinek. No co poradzę. Za kilka odcinków, żeby tak pusto też nie było. Jak pusto, to bym nie chciał, żeby było. Przynajmniej też mniej drewna będzie z tego. Jakbym chciał mieć wszystko z drewna, to by było słabo. Teraz to trzeba zrobić na miejsce siekierki. Łuk też mamy, ale na razie łuk nam nie jest potrzebny. Do expa mamy 37 czcionek. Nawet git. No i pewnie też zrobimy może kiedyś najazd na naszą wioskę. Outpost pillagerów. Nie wiem, czy to dobrze mówię. Ale jak tam sobie czasami piszę książkę o Minecrafcie. Nie, nie będzie wydana. Na razie.
To coś tam jest. No i powiem tak. 300 subów piosenka. O, ale to pusto. Ale to pusto, kurde. Ta farma aż tak dużo miejsca zajmowała? Można robić, że ją rozwaliliśmy, ale nie. Nie no, żeby aż tyle miejsca więcej. Tyle bloków zmarnowanych jest, tak nieźle poszedł. Ja, a jak to wygląda w środku? Nie będę mógł tutaj iść, kurde. Ale dobra, jeśli wam się podoba ten odcinek, to zostawcie łapkę w górę, tutaj narka.